Ja pierniczę, no widzowie, weź, słuchajcie, nie? Wracam se z wioski. Patrzę się. A tu taka sytuacja w ogóle. Nie wiem, co to ma być. Nie mam pojęcia, więc dzisiaj to ogarniemy. Ale zanim to, serwus YouTube, witam wszystkich bardzo gorąco, bardzo serdecznie, ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale z Minecrafta. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam serdecznie do mojego sklepu. Pierwszy link w opisie, to jest naprawdę mega wsparcie dla mnie, także wbijajcie, jeżeli chcecie. Koniecznie łapkujcie, koniecznie subskrybujcie, zapraszam na mojego Instagrama Milka przez dwa, ponieważ dzisiaj tam wleciało fajne zdjęcie, także jeżeli je polubicie, albo inaczej, jak polubicie trzy ostatnie zdjęcia, to zrobię jakiś konkurs. Jak będzie tam, wiecie, pod każdym z trzech ostatnich zdjęć minimum dziesięć tysięcy lajków, czyli w sumie trzydzieści tysięcy lajków, to zrobię konkurs fajny, także no. A my słuchajcie, no kurde, nie wiem co to jest, ja tutaj sobie po prostu wracam i, i wszystko po prostu w dircie. Ja nie wiem, to już jest po prostu, dla mnie to, to już przestaje być śmieszne. I ale się straszyłam, dostałam jakieś zaproszenie w ogóle do Minecrafta. Ale w każdym razie jakby, kurde, no to, to nie jest śmieszne, no znowu. Ja pierniczę, co jest pięć, jakieś Xbox mi tutaj przychodzą, ja nawet nie mam Xboxa, nie wiem o co chodzi. Co to jest? Kordy? Szukaj przed domem? Z czego ja mam szukać przed domem? O co chodzi? O co chodzi? Co jest pięć? Ja nie chcę w takich rzeczy się bawić. Jakby widzowie, ja nie mam na to czasu po prostu. A tu mam jakiegoś dirta. Okej, przez przypadek pochodnie zniszczyłam. Nie, no nie, no jeszcze w tym, ja pierniczę, no widzowie, ja już mam dość po prostu. Ja sobie tu wracam z wyprawy, nie, żeby wychillować, a tutaj wszystko w dircie. Wszystko po prostu jest tragedia. Nie wiem, nie wiem, nie wiem widzowie, co mam zrobić z tym faktem. Dobra, lecimy tutaj. Okej, okej, ała, ała, ała. E, dobra, spoko opcja. W każdym razie, odłóżmy sobie wszystkie rzeczy, bo jakby ja widziałam, że tam jest troszeczkę więcej tego dirta. Czekajcie, musimy jeszcze tutaj sobie odłożyć emeraldy. <sighs> Nierówna ziemia. No co ty nie powiesz, nie? Co ty nie powiesz? Co ty nie powiesz? Dobra, stop, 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 stop. Ja potrzebuję po prostu czegoś lepszego. Więc bierzemy sobie yy, diamentową łopatę, bo taka to już, to już nie jest łopata w ogóle. Please, please, po prostu please. To sobie wywalmy. E, ja potrzebuję jeszcze lapis i tutaj mamy lapis i sobie po prostu yy, zrobimy fajną łopatę. Unbreaking dwa, Efficiency jeden. Okej, jest fajna łopatka. Dobra, może być. Podoba mi się, jest okej. E, tylko że czekajcie, bo ja to muszę sobie tak zrobić, żebym ja wiedziała, gdzie co jest. Dobra, więc teraz tak, lecimy na dół. Mam nadzieję, że teraz to nam szybciej zajmie. E, także lecimy. Nie wiem, o co chodzi z tą nierówną ziemią. Muszę sobie w ogóle tutaj respawna ustalić, bo tam wcześniej sobie w wiosce spałam. O co chodzi z tą nierówną ziemią? Nie mam pojęcia, ale zabierzmy to. I tutaj widzę, że też jest szał ciał totalny. Dobra, bierzemy to. Blok jasnego drewna. O co chodzi z blokiem jasnego drewna? Nierówna ziemia i blok jasnego drewna. Zapamiętajcie. No i co to ma być? Czemu nie mam tutaj liścia? Dobra, czekajcie, tutaj z przodu było sporo rzeczy, okej. Wśród mieszkańców znajduje się troll. Znajdź wskazówki, dowiedz się, kto nim jest.
Rozgląda się uważnie. Kiedy odnajdziesz trolla, możesz dać mu jakąś nauczkę. Wszystko jest dozwolone, powodzenia. Wszystko jest dozwolone. Ja pierniczę jakiegoś trolla, tak? Nie dam się na to nabrać po raz drugi. Nie dam się nabrać na tą skrzynkę po raz drugi. Nie ma opcji. Okej, wszystko jest, wszystko jest dobrze, wszystko jest dobrze. Dobra, teraz to, teraz to już mi jest niepotrzebne takie, takie rzeczy. Okej, ja już teraz będę każdą skrzynkę po prostu z każdej strony sprawdzać. Dobra, blok jasnego drewna, tam były jakieś kordy jeszcze podane. Musimy tam wejść po te kordy. I coś tam nierówność. Szukaj przed domem. No dobra, no przed domem? To czego mam szukać? Nie wiem, przed domem. Co jest pięć. I tutaj mamy kordy. Minus czterysta. Ja nie mam kurde tutaj żadnego pisaka. Czekajcie, tu mam marker, ale ja nie mam teraz... Nie mam, dobra, mam jakieś paragony tutaj. Dobra, muszę sobie to zapisać, ok? Minus czterysta czterdzieści cztery na dziewięćdziesiąt dwa na minus dwieście dziewięćdziesiąt pięć, okej. Nie będę tych normalnych literek zapisywać tam dalej, bo to mi się nie chce. Teraz to sobie zniszczę. I ten. I lecimy w dół w takim razie. Nie mam pojęcia, widzowie, co mam po prostu robić ze swoim życiem. No po prostu nie mam pojęcia. Dobra, czekajcie, bo ja tutaj bym chciała to ładnie zrobić, żeby to było spoko. Musimy iść po te kordy, tak? No to tak, minus czterysta czterdzieści cztery. Ja oczywiście miałem w kordy. Minus czterysta czterdzieści cztery jest tutaj. Yy, dziewięćdziesiąt trzy, czyli o jeden wyżej. I minus dwieście dziewięćdziesiąt pięć. dwieście dziewięćdziesiąt pięć, czyli tam. Okej, dobra, dobra. Będzie jest ciemno troszeczkę i to mnie przeraża. Ty no, jaki sposób? To tam... Co? dwieście dziewięćdziesiąt pięć? To czekajcie. Minus czterysta czterdzieści cztery. Okej, i raz, dwa, trzy. Tak, tak, tak. dziewięćdziesiąt dwa. No i co w tym miejscu jest? Eee, nie wiem, o co chodzi z tymi kordami. Mogłam to jednak chyba do końca... No nie, no bez sensu dokładnie to zapisywać. No dobrze to zapisałam. Minus czterysta czterdzieści cztery, dziewięćdziesiąt dwa. Dobra, najwyżej zobaczę ten, ale no tutaj nic nie ma. Nie wiem zbyt, o co tutaj się rozchodzi. Nie wiem, widzowie, nie mam pojęcia. A tu coś jeszcze jest. Troll. Co to ma znaczyć za troll? O co chodzi z tym trollem? He? To nawet nie jest śmieszne, widzowie. To te, ja nie, ja nie jest... Mm, mm, ja jest, ja mi tutaj nie jest do śmiechu absolutnie. Absolutnie nie. Wiecie co? Ja bym celowała w Don Chrisa bez kitu. <laughs> Ja nie wiem czemu. Ale ja nie wiem, co to ma być. Dobra, czekajcie. Lecimy tutaj dołożę do miasta. Może tutaj coś będzie ciekawszego. Może mam pod domem, że przed domem, czyli pod domem szukać. Te guziki kuszą. Ale boję się, że któregoś dnia sobie otworzę tego guzika i tam będzie T N T.
Ale dobra, czy tutaj coś jest, cokolwiek napisane? Tam jeszcze jest jakaś tabliczka, to jest chyba, że jest domek od Martyny. No właśnie. Nie, no widzowie, ja nie mam pojęcia. Nie mam po prostu żadnego pojęcia. To jest skrzynka pocztowa. Nie ma nic, nie ma nic dosłownie tutaj napisanego i ten. No nie wiem, słuchajcie widzowie, po prostu nie wiem. Sprawdźmy, że ile tu jest potworów! Wow! O nie, o nie, o nie, o nie! O nie, naj, najgorzej! Dobra, musimy stąd słuchajcie iść, bo te potwory to jest jakiś hit. Najgorzej, proszę mi zostawić creepery, dobra. Czy mam tu jakieś, nie wiem, więcej inf- informacji, czegokolwiek? Chyba nie, chyba będzie ciężko. Nie wiem, czy będę mogła spać. Aha, i tak są, słuchajcie, potwory przy mnie. <laughs> Nie mogę spać, super. W każdym razie yy, ja tutaj muszę chyba troszeczkę bardziej to oświetlić, tak na wszelki wypadek, żeby mi się tutaj już nic nie spawnowało nigdy. Okej. Jest dobrze. Tutaj widzę, że nie jest dobrze jednak. I no nie wiem, o co chodzi z tymi koordynatami. Jakby no, chyba dobrze je wszystkie odczytałam, tak mi się wydaje. I nie wiem w sumie za bardzo, co tu jest, co jest pięć. Nie wiem, o co chodzi z tym trollem, ale ja, mam, ja się troszeczkę zaczynam bać. Oj, sorry, że nie wyczytałam Messengera. Pozdrawiam Ania, bo to pewnie Ania, bo do niej napisałam przed chwilą. Chyba czekajcie, bo tutaj chyba nie było nic. Dobra, kurde, no nie wiem, widzowie, naprawdę nie mam pojęcia. E, tutaj wszystko jest w porządku. Nie wiem, naprawdę nie wiem, jakby... O co chodzi z tym trollem? Nie mam pojęcia, mam nadzieję, że przeżyjemy mimo wszystko i będzie gitarka. E, ale no nie podoba mi się to, bardzo mi się to nie podoba. I ja bym chciała sobie znaleźć, bo właśnie wpadam na pewien pomysł. Tylko że nie mam za bardzo z czego to zrobić. No to nieważne, potem wam powiem ten, ten pomysł. Jakby kurde, nie wiem, o co chodzi z tym trollem, to jest mega, mega ultra dziwne. Okej, widzę, że tutaj jest jakiś on zombiaczek. No proszę cię stąd idź, zombie, nie rób mi tego. No gdzie on jest? Tutaj se stoi, myślę, że jest cool. Oj, nie ma opcji. Proszę bardzo, zabijemy go. Jest tu jakiś jeszcze jeden potwór? Chyba nie, dobra, czekajcie, zejdźmy sobie tutaj. Zabierzę sobie strzałę. I tak, muszę tutaj oświetlić to miejsce, bo widzę, że to jest w ogóle nie nieoświetlone. Dobra, to są jakieś w ogóle te kurczaki. I on tam napisał w ogóle mi ten troll, że mam przed domem szukać, ale ja nie wiem, czego mam szukać przed domem za bardzo. W sensie jakby o co chodzi, nie? O wow, ale dostałam w locie, yo! O, tu jest jeszcze troll. Nie wiem, nie wiem, o co chodzi. Co ja mam szukać przed domem, co? Przecież nie będę przeszukiwać całego domu tutaj, no bez jaj, no nie mam na to czasu. Nie wiem, nie wiem, widzowie, możecie mi napisać, co o tym myślicie. Okej, ja tutaj muszę Baśkę, widzę, że wyeliminować. Czy coś jeszcze gdzieś tutaj ominąłem jakąś tą tabliczkę? Chyba nie. Wydaje mi się, że już wszystko obczaiłam. No co to ma być? Dobra, lepiej. Nie wiem, nie wiem, widzowie, no nic nie widzę tutaj. Tutaj jest wszystko dobrze. I tutaj też jak się wchodzi, nie ma żadnych tabliczek. Tutaj wszystkie wyczyściłam. Nie wiem, oglądam sobie jeszcze raz ten odcinek mój. I zobaczę, czy te kordy dobrze spisałam, jak nie, no to zobaczymy. Ale no wydawałoby się, że to jest tam, tutaj gdzieś, tylko że no tam nic nie ma, także nie wiem. No dajcie mi znać w komentarzu. Ja, słuchajcie, lecę już na dwór, ponieważ jest mega ładna pogoda i chciałabym troszeczkę z niej skorzystać. Koniecznie łapkujcie, subskrybujcie. Widzimy się jutro o godzinie osiemnastej trzydzieści oraz o piętnastej trzydzieści na drugim kanale Milky Plus, więc wbijajcie. Do zobaczenia, miejcie się ciepło. Widzimy się później, papatki i miłego dnia. Albo wieczoru. Hejka.